Jeżeli chcecie kupić tanio coinsy, zapraszam Was do mojego sponsora, link w opisie. Jeśli podacie hasło Kupuj z Lewym, to dostaniecie 5% gratis. Teraz także można kupić za pomocą PaySafeCard, szybka dostawa, serdecznie polecam. Siemanko, witam Was w kolejnym Squad Builderze na kanale. A więc zaczynamy. W bramce. W bramce jest Gianluigi Buffon. Jest to jeden z najlepszych bramkarzy w tej Fifie. Znakomicie broni. Dalej, od lewej strony. Lewa obrona jest to Clichy. Też jeden z najlepszych lewych obrońców z ligi angielskiej. Bardzo dobrze mi się nim gra. Nie wiem jak wam, ale naprawdę go polecam. Tutaj, no tu będzie ciężko zdobyć David Luiz z Chelsea. Jak wiadomo, przeszedł do PSG. No ale jeszcze na rynku da się go zdobyć. No i co tu powiedzieć? David Luiz, no znakomite główki, tempo też ma dobre. Ciężko, bardzo dobrze się przepycha i napastnik ma trudne wyzwanie, bo naprawdę znakomicie gra w obronie. Dalej, tutaj mamy Chielliniego. Chiellini podobnie, też ciężko jest z nim się przepchać, główki ma znakomite, obrona też. A więc dalej, prawa obrona, jest to Maicon. On ma naprawdę znakomite statystyki. Tempo ma dobre, dribbling, wszystko powyżej 70. Więc naprawdę, no i spisuje się znakomicie. Dalej, lewa pomoc, jest to Willian. Już kiedyś był Squad Builder, był tam Willian. Tak jak mówiłem, no moim zdaniem jak on ma tutaj napisane 71 strzałów, a moje on z 80 ma, no tak można nim pięknie strzelić, to jest coś nieprawdopodobnego. Ale dobra, dalej. Środkowy pomocnik jest to Oscar. Pewnie dużo ludzi z Was nim grało. Młody chłopak, znakomicie gra. W FIFA też mi się znakomicie gra. No i dalej środkowa pomoc jest to Pirlo, król środka pola. Andrea Pirlo, podania znakomite, znakomite długie przerzuty. Strzał też dobry wyjdzie, tempo trochę małe, ale to nie przeszkadza, bo gra mi się nim znakomicie. Prawa pomoc jest to Cuadrado. Cuadrado, tempo znakomite. Jeśli gramy na główki, on może być na prawej stronie. Zrobi swój rajd i można ładnie wrzucić na napastnika. Okej, dwóch napastników. Jest to Samuel Eto'o. Tak jest. Tempo znakomite, strzały znakomite, dribbling tak samo. Główki też ma znakomite. Tutaj jest 75 główek, ale on tak potrafi w piłę wlecieć. No naprawdę ładne bramki padają. No i ostatni zawodnik jest to Mario Balotelli. Mario Balotelli podobnie jak Eto'o z tymi główkami.
No i co, no, mi się ten składzik bardzo podoba. Jeśli Wam się podoba, jeśli go też zrobicie, to możecie dać łapkę w górę. Możecie też go ulepszyć, tak? Tak naprawdę to miał być taki skład, że Eto'o z Balotellim to miał być informy, Pirlo miał być informem, Oscar, tu miał być Hazard, tutaj co jeszcze, Chiellini miał być inform, Buffon, Maicon Tots i Cuadrado Emote. No ale ja po prostu zrobiłem taki, jest tani, można go zrobić na droższy skład, dać informy czy emotmy, to już zależy od Was. Także to na tyle z mojej strony, jeśli się podobało, łapeczka w górę, na razie.